Hej, hej, to ja, witajcie. Zrobiłam sobie kawkę, odprowadziłam młodego, może tak, w pierwszej kolejności. Odprowadziłam Adasia do przedszkola, zrobiłam sobie kawkę, to jest taka moja rutyna. No i teraz będę sobie planować dzień. Może na samym początku, jak już zaczęłam tego vloga, bo to ma być w planie, mam jednodniowy vlog. Chcę tyle powiedzieć, że nie wiem, od czego zacząć. Praca. Pracy jednak nie jedna godzina, a 3, więc to już się robi poważnie. <clears throat> Sprzątam, słuchajcie, training center, siłownię dwupiętrową. Pracy jest w opór. No i jak byliście zapewne, większość z Was, na siłowni kiedyś, kiedykolwiek, to wiecie, ile tam jest sprzętu, jak on jest rozstawiony, rowerki, bieżnie, srieżnie, wszystko, dużo. No i ja między tym sprzątam tą podłogę. Jest śmiesznie. Po pierwszych 2 dniach, jak przyszłam, bolało mnie wszystko, bolały mnie plecy, w ogóle przypomniałam sobie, że mam jakiekolwiek mięśnie w swoich plecach. Bo nie byłam po prostu przyzwyczajona do tego typu ruchu. Ja jestem przyzwyczajona do dźwigania Adama, do noszenia zakupów, a nie do latania z mopem. <clears throat> Ale powiem Wam, że cieszę się. Sprzątam po prostu z uśmiechem na twarzy, bo robi mi to dobrze. Dobrze mi zrobiło wyjście do ludzi, wyjście z domu, mimo tego, że ja jestem introwertykiem totalnym. Takie po prostu taka odmiana, <clears throat> nie zamykanie się w domu, mimo tego, że ja lubię spędzać czas ze sobą, lubię czas gdzieś w samotności, to takie wyjście do ludzi, do pracy jest naprawdę na plus i wiem, że jak się wprawię, jak po prostu to jest kwestia, nie wiem, pewnie tygodnia i będzie dobrze. No i mam nadzieję, że też z czasem tych miejsc będą mi dokładać, żeby wyszedł pełen etat. Pełny etat, żebym miała. No ale zobaczymy. Na razie jest dobrze, jestem zadowolona. Jest mi ciężko. Ale to tylko dlatego, że nie jestem wprawiona i jest to coś nowego. No. To właśnie odnośnie pracy. Teraz wypiję sobie kawkę i będzie drugi odnośnik. Druga sprawa, w tle choinka. Ubrałam choinkę, ona jest sztuczna. Nie dość, że założyłam połowę bombek, bo mówię, nie będę się, wiecie, cyckać z tymi bombkami. Nie chciało mi się, więc założyłam tylko połowę bombek. To, że ta choinka jest delikatna, to chyba Was nie dziwi. Ja nie lubię pstrokatych, kolorowych, kryształowych, świecących, błyszczących, więc założyłam tylko połowę bombek. Ale przez jeden dzień tylko, nie wiem, czy to widać.
Bombki są tylko tutaj. Na dole nie ma bombek, ponieważ mój syn zdzierał wszystko, co było w zasięgu jego małych rączek, więc wszystkie bombki latały mi po podłodze, turlały się, on wszystkim rzucał, na szczęście to są plastiki. I nie miało to sensu. On zrzucał, ja ubierałam z powrotem. I tak w koło i się wkurzyłam, po prostu mówię, dobra, ubieram tylko górę i na dole są tylko światełka. I tyle. Ale nie o tym, nie o choince. Pamiętacie, jak mówiłam, że mam plany na święta i że wyjeżdżam? Nie wyjeżdżam. Plan był taki, że pojedziemy do mojego brata. Chciałam się zobaczyć w końcu z rodziną. Czekajcie, żebym powiedziała to po kolei, żeby to miało jakiś sens. Okej, mieliśmy się spotkać u mojego brata. Miała tam przyjechać moja mama z mężem, moja siostra i ja z Adasiem. Lot stąd ze Stavanger jest bezpośredni do Amsterdamu. I nie jest on jakiś długi i skomplikowany, lata KLM. I ja taki bilet też kupiłam. Już. Mam kupiony normalnie, mogę wsiąść i polecieć. Ale, no jak się domyślacie też, on nie był tani, bo to jest okres typowo świąteczny. Moja siostra mieszka w Opolu. Moja mama mieszka pod Bremen w Niemczech. Mieli dojechać samochodem. Moja siostra miała pojechać busem, tak, do mojej mamy, tam, do męża. I oni mieli wszyscy razem pojechać do mojego brata. Ja miałam dojechać do Amsterdamu. Oni mieli mnie odebrać z Amsterdamu, pojechać do mojego brata. Mój brat mieszka od Amsterdamu jakieś, nie wiem ile tam jest, 50 kilometrów na oko. Nie wiem dokładnie. No i słuchajcie, moja siostra jednak się rozmyśliła i ze względu na panującą sytuację powiedziała, że nie jedzie. No i ja zaczęłam tak myśleć, bo ja po przylocie z Polski, jak wiecie, byłam w Gdańsku na 2 dni. Byłam też na tych testach. I już nawet nie chodzi o te same testy, że próbują wydłubać wam kawałek mózgu tym patykiem. To nie o to chodzi. Po prostu jak usiadłam i zaczęłam analizować moją podróż z Adamem sama, to po prostu mnie to przerosło. Adam jest takim dzieckiem, że on nie usiedzi. On posiedzi w wózku 5-10 minut Jest wszystkiego ciekaw, ucieka, biega, no wiecie, jak dziecko, on jest po prostu żywy strasznie. Jak ja sobie pomyślałam, że już pal licho ten lot, bo lot jest tam godzina chyba 15 minut, więc to jakoś bym to przeżyła. Ale czekanie w tych kolejkach, bo ja mam nieaktywny paszport covidowy. Czekanie w kolejkach do testów, testowanie się, to wszystko, ta cała otoczka z dzieckiem po prostu mnie przerosła i nie jestem na to gotowa psychicznie i pomyślałam, że po prostu odpuszczam, że nie chcę. No jest mi strasznie przykro, oni są na mnie źli, wiadomo, no bo gadaliśmy się inaczej, a teraz jednak odwołałam w ostatniej chwili, można powiedzieć, ten wyjazd. Ale jak mam sobie robić, fundować tyle stresu, bo dla mnie to będzie stresujące, ja po prostu jestem takim człowiekiem, że ja wszystko odbieram 3 razy bardziej niż inni. I postanowiłam po prostu, że nie chcę sobie tego robić, oszczędzić sobie stresu. Później jeszcze, bo tego chyba nie powiedziałam, strasznie to wszystko chaotyczne. Święta mieliśmy spędzić u mojego brata, a później mieliśmy jechać samochodem z moją mamą, no bo oni wiadomo muszą wracać do pracy, więc jechać samochodem to jest jakieś 4 godziny drogi z Holandii do Niemiec. Więc te 4 godziny jeszcze drogi to jakoś, no wiem, że ludzie jeżdżą. Wiem, że nie takie trasy pokonują w tysiącach kilometrów. No ale jednak jakoś nie... Coś mi mówiło w środku, że jednak mam nie jechać, więc posłuchałam po prostu tego głosu. Nie wiem, czy dobrze robię. Jest mi przykro strasznie, chce mi się płakać, jak o tym pomyślę. Ale zdecydowałam już, że zostajemy w domu na święta i nie jedziemy nigdzie. Zobaczymy, jeżeli uda się odzyskać część tych pieniędzy, bo miałam tam wykupione ubezpieczenie podróżne, to polecimy po prostu, może jak się to uspokoi, może jak nie trzeba będzie się testować na każdym kroku, w każdym miejscu, to może wtedy polecimy. <clears throat> A jak nie, to może pojedziemy w lecie samochodem, zobaczymy, nie wiem. Na razie o tym nie myślę. No, taką podjęłam decyzję. To się chciałam z wami podzielić. No, zostajemy sami.
I przez to, że zostajemy w domu, muszę przygotować jakieś święta. Więc wyjęłam grzyby. Tutaj mam nazbierane z tego roku, tegoroczne suszone grzyby. Będę robić bigos, taki mam plan. I muszę z tych grzybów zrobić albo uszka, albo pierogi z grzybami. Albo z kapustą i grzybami, takie wolę bardziej. Na pewno będę robić bigos, tak sobie wymyśliłam. I muszę zrobić sernik, ale szukam przepisu, bo ja nigdy nie robiłam w życiu sernika, takiego sama, sama. Robiłam taki z paczki z doktora Oetkera, ale to wiadomo, jest łatwizna, ale sama nigdy nie robiłam, bo ja z wypiekami tak nie za bardzo się lubimy, bo mi zazwyczaj nie wychodzą. Więc dzisiaj zabieram się za bigos i za ciasto. To jest mój taki mus, że muszę to zrobić. Pranie się robi, nastawiłam. Muszę poodkurzać. Wiecie, tu praca teraz, tu Adam przedszkole, muszę do 3:30 go odebrać, więc muszę się streścić, spiąć poślady, żeby ze wszystkim się wyrobić, no bo później jak Adam przyjdzie, to za wiele nie zrobię, więc muszę jeszcze posprzątać. Jutro Adam już, no jutro jest Wigilia, więc Adam nie idzie do przedszkola i chciałabym mieć wszystko przygotowane już na jutro, żeby jutro się nie stresować i żeby nie dokładać sobie, wiecie, pracy zbędnie, więc namoczę grzyby. <laughs> Najpierw, na samym początku namoczę grzyby, chociaż pewnie powinnam to zrobić wczoraj wieczorem, bo grzyby się chyba długo muszą moczyć, z tego co pamiętam. Przez noc? To grzyby? Nie, ciecierzyca. Przynajmniej 2 godziny. Chyba niecałe, ile tych grzybów? Tyle? Wystarczy. Dobra. Niech się moczą. Mam nadzieję, że robaków nie ma. Na szczęście powiem Wam, że jestem uratowana, bo jak była mama, to zrobiła mi ruskich pierogów. Mam w zamrażarce. I krokiety też mi zrobiła, więc to mi odpada, nie muszę tego robić. Zresztą to jest, wiecie, takie muszę, nie muszę. No tak się przyjęło, że to są takie potrawy dania wigilijne. Kto nie chce, nie robi, wiadomo, ale fajnie jest jednak podtrzymywać tą tradycję, więc chociaż troszkę chciałabym właśnie tych pierogów jeszcze z kapustą i z grzybami zrobić.
Sernik, bo sobie tak wymyśliłam, że mi się chce sernika. Chodzi za mną naprawdę już chyba od 2 tygodni taki zwykły sernik, oczywiście bez rodzynek w środku. Dobrze się składa, że mamy ten polski sklep i można sobie ułatwić bardzo życie i kupić na przykład takie produkty. <laughs> Więc muszę zrobić jeszcze listę, przeglądnąć dokładnie, czego mi brakuje i jadę szybko na zakupy, może najpierw, a później biorę się za bigos. Ogromnym ułatwieniem, to nie jest reklama płatna, wdzięczność za Lidlomixa. Teraz na przykład przy robieniu bigosu nie muszę szatkować tej kapuchy, nie muszę się bawić w krojenie cebuli, tylko bzyt i jest wszystko pokrojone, poszatkowane, więc 5 sekund i gotowe. Cebula. Tu jest patelnia. Cebula. Tak sobie myślę, jeszcze tak wam powiem, że jak dostanę pracę na pełen etat, to wydaje mi się, że bardzo ucierpi na tym YouTube, bo to znaczy, no nie chcę tutaj krakać i nie chcę wybiegać za bardzo w przyszłość, ja jeszcze nie wiem co i jak, ale wydaje mi się po prostu, że będzie mi brakowało czasu i siły, bo już teraz powiem wam, że nie chce mi się za bardzo bawić w to nagrywanie, obrabianie. Chcę to robić, a jednocześnie mi się nie chce, bo w tym czasie mogłabym odpocząć, mogłabym zrobić wiele innych rzeczy. Wiecie, praca na etat, drugi etat z Adamem, trzeci etap ogarnianie <laughs> mieszkania. No wiem, że realia i takie samo życie, ale kiedy mieszka się samemu, nie jest to takie łatwe. Kapucha. Oj, chyba za dużo tej kapuchy. Kapuchę damy na mniejsze obroty. A kapustę kiszoną też udało mi się właśnie dorwać w polskim sklepie, więc ja robię bigos zawsze pół na pół. Pół kiszonej i pół słodkiej. Założyłam słuchawki, więc teraz bez odbioru.
Nie wiem jak w smaku, ale pierwszy raz wyszedł mi sernik. Bo robiłam pierwszy raz <laughs> właściwie, ale nie przez to. Ogólnie ciasto mam na myśli. Pięknie wyrosło i robi się je w 5 minut. Ściągnęłam z internetu, więc tutaj gdzieś wsadzę Wam screeny. Jeżeli też macie ochotę sobie zrobić właśnie taki sernik. 5 minut to jest ja to robiłam właśnie z takim serkiem waniliowym z wiaderka kilogramowym i z serkiem mascarpone. Zresztą tutaj macie z boku, możecie sobie spauzować, zobaczyć składniki. Nie wiem jak w smaku, ale wyrósł gdzieś tyle ponad blachę, więc naprawdę jestem podjarana. I nie mogę go jeszcze wyjąć, no bo studzi się teraz przy otwartym piekarniku. Otwartym, otworzonym, zaraz mnie ktoś poprawi, nie wiem czy jak się mówi. No, daję znać. Wczoraj miałam taki zapierdziel, że nawet nie wiedziałam, kiedy mi dzień zleciał. Odebrałam młodego i po prostu wszystko poleciało tak. Co, skarbuś? No ty nie możesz tutaj być. I zobacz, jak kotki jedzą. Mama wyrzuciła kotkom, widziałeś? Jedzonko? Nie? Tam kotki są, zobacz. Zobacz, czy już zjadły, no. Ma, czego nie ma? I teraz będziemy... Dwa kotki! Dwa kotki tutaj teraz nam przyszły. Czekaj, usiądź tu, skarbuś. O, tutaj obserwuj. Idziemy do sklepu po pieczywo. Kupimy jeszcze brakujących kilka rzeczy, ale lista jest naprawdę krótka. No co, serce? I właśnie tak wygląda nagrywanie z dzieckiem. I co? I będę kończyć. Ten vlog jest naprawdę w moim mniemaniu beznadziejny. Ale może <laughs> komuś się spodoba. I co? Chciałam Wam życzyć wszystkim wesołych, zdrowych i spokojnych świąt. Dziękuję wszystkim za życzenia, które już mi przysyłacie. Niestety no nie będę w stanie pewnie na wszystkie odpisać. Postaram się, ale nie obiecuję wszystkim. I No już chcesz iść? Dziękuję za bucika. No dziękuję bardzo. Także, o, ty chcesz założyć ci, dobra, daj. Troszkę za duże, ale no proszę. O ty mój ty. Ty łobuziaku!
Ma.
Ma. Nie ma. No drugiego trzeba przynieść. Przynieść to mama założy. Także... No, także trzymajcie się ciepło i pozwólcie sobie na słodkie. Ja w ogóle powinnam być antyreklamą. Jeszcze tak się wtrącę tutaj. Czekajcie, gdzie ten fokus? Tutaj, tak? Antyreklamą słodyczy. Zobaczcie. Czekolada i kokosanki. Także jeżeli szukacie kogoś, kto będzie antyreklamował słodycze, to jestem bardzo chętna. Żywy dowód na to, że cukier jest zły. No, także kończę. Widzimy się nie wiem kiedy w następnym filmie. Trzymajcie się. Pa!